Doroczny Festiwal Filmowy w Cannes jest jednym z najbardziej wyczekiwanych przez branżę filmową wydarzeń. W ubiegłym tygodniu rozpoczęła się jego siedemdziesiąta piąta edycja. Francuskie stolica kina ugościła wiele sław, które zostały zaproszone na czerwony dywan. Wśród honorowych gości znalazła się również polska aktorka Joanna Kulig. Joanna Kulig dostąpiła dużego zaszczytu, zasiadając w jury sekcji Un Certain Regard na tegorocznej imprezie. W związku z tym nasza rodaczka codziennie brylowała na czerwonym dywanie w eleganckich stylizacjach. Od pierwszego dnia aktorka zachwycała swoim wyglądem. Po okazałej sukni od Armaniego i komplecie marki Dior, przyszedł czas na stylizację od projektantki z naszego kraju. W niedzielę aktorka wzięła udział w rozdaniu nagród holdingu Kering. Na uroczystości pojawiła się w doskonale wystylizowanym czerwonym garniturze od Magdy Butrym. Joanna Kulig zachwyciła połączeniem czerwieni z różową koszulą, które kiedyś było niemalże zakazane, a dziś jest absolutnym hitem. Całość uzupełniła szpilkami z błyszczącym szpicem. Aktorka miała również starannie zrobiony makijaż, który mocno podkreślał jej oczy. Elegancki look podkreśliła gładko upiętym kokiem. Trzeba przyznać, że Kulig w Cannes pokazała wielką klasę. Uczestnictwo w tak ważnym wydarzeniu to nie lada wyzwanie, a aktorka poradziła sobie z tym zadaniem znakomicie. Gwiazda miała również okazję pozować do zdjęć u boku wenezuelskiego aktora filmowego i telewizyjnego Edgara